Yo, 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 witam. Po 2 miesiącach na kanale, albo 3, nie wiem, kiedy to wyjdzie. BMK trójka, dostaję się na dynamity. Trzeba tył obniżyć, to znaczy wywalić regulację, bo nie stać mnie na amory pod beton. Pomalować zaciski, wyrolować wszystkie nadkola, założyć rozpórkę. Założyłem sekierę taką ładną, ale nie wiem, czy ona mi tu fituje. No niby pasuje, nie? A ten środek mi tak średnio pasuje. Zmian chyba żadnych nie ma od ostatniego tego. No nie, no kiera, tak to nic. No, trzeba przewód paliwowy ogarnąć, bo przewód paliwowy powrotny przecieka, jest lipa. I tak to chyba jest wszystko w porządku, jest wszystko dobrze. Lica. No, a w maju będzie lakier, takie tam. Zobaczymy, co to będzie. Elegancko sobie zaczniemy od rozpórki. O Jezu, ale brudno. Kurde. Od rozpórki. Już ją raz na biało malowałem, ale mi się nie podobało, bo zacieki były. Ściągnąłem ją. Cały podkład zszedł. Tutaj jeszcze jest trochę. No nie chce mi się tego dokładnie robić. A teraz drugi raz podkład i ten sam lakier. Coś mi tam nie pasowało. Jakieś zacieki, kurde. Podnosił się lakier, pewnie tłuste było, więc trzeba to odpuścić i lecimy z podkładem. Tu elegancko grzeje wszystko. Nie powinniście tak robić, bo mogą wybuchnąć. Ja wiem, że nie wybuchnie. Yo, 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 kolejny dzień. Wczoraj co zrobiłem? Zrobiło się jednak dość późno, więc nie nagrywałem. Rozpórka wyszła średnio. No tu jakieś ubytki. Tu tak trochę brzydko. O, tu widać zaciek. Ale tak to jest git. To i tak będzie do dołu, to będzie do góry. Więc, a z góry jest spoko. Jak na to, że to z resztek robiłem, no mi pasuje. Jeszcze wczoraj takie coś, żem zamontował, żeby wyrównać jakby bardziej to z progiem, ale to wam pokażę, jak tutaj nie będzie takiej japy, bo w sensie jak widać jest wysoko, a z drugiej strony jest nisko, bo stoi w dziurze. Także odpalamy i przestawiamy. Kurwa. O, dobra. Było tak czysto, jest znowu tak brudno. Kierka nawet ładnie wygląda. Trochę mi ten neochrom się nie podoba, bo to wszystko ciemne. To białe fajnie siedzi do reszty auta.
Ale to gada. Paliwo ucieka przez wężyk. Trzeba będzie go zrobić. Dobra, dosłownie kawałek sobie poprawimy, żeby prosto stał. No. Dzień dobry. Mamy piątek. Dzisiaj jedziemy w stronę warsztatu. Będziemy działać, olej wymieniać, uszczelkę pod pokrywą zaworów. Tył trochę obniżymy. Coś tam, delikatny wyciek paliwa jest z powrotu. To też trzeba będzie ogarnąć i w sumie to tam będzie content. No będzie po prostu content, będzie content. Trochę w akcji się nie, jak to?
Trochę przejście w czasie.
Bo zapomnieli.
Trochę przejście w czasie od ostatniego odcinka ze mną.
To też prawda.
Mam przewód. Mam stół. Schodki.
No.
Przewód jest kaput.
Bo przewód gdzieś, gdzie on był? Po tej stronie był kaput, więc go zamieniliśmy na rur.
Nie, ogólnie przewód był przy łączeniu tu i tam był delikatnie pęknięty, więc tam to ucięliśmy, tu trochę, tu ucięliśmy, żeby wstawić tu przeduszkę.
No.
Odpaliliśmy, no i zaczęło kurwa <laughs> sikać mi na rękę, na moją ranę i mnie zaszczypało, więc stwierdziłem, że coś jest nie tak i no coś jest nie tak.
Trzeba znaleźć rurkę.
T4. Ten samochód zbudował pół Polski.
A ja pokażę gruza. Wymiana oleju, tył obniżyć, rozpórka tego typu. Już wszystko chyba gadałem. Szukamy rurki. Bytyń! Tutaj!
W życiu to tak wysoko nie byłem.
Co?
W życiu to tak wysoko nie byłem.
Życie nabiera innych person. Co to kurwa jest? Z czego to jest licznik?
Wygląda jak z Mercedesa.
No, z takiego starego.
No.
Dobra, szukaj rurki E.
Kurwa. Probably we got it.
Taki pół Polish, pół English.
Nie było robię.
<laughs> Dawaj ten przewód.
Kurwa.
Już tu. O, dobrze.
Motherfucker. Kurwa, do czego on jest tam przyspawany czy kichuj? Akurat dla nas. O, już mi się w głowie zakręciło. O.
Bezpieczeństwo co?
Przede wszystkim?
Nie.
Pan hamuje pracę?
Bezpieczeństwo. A jak?
O, poruszył się.
Jezusie!
Widać główkę.
My aż ten... Zresztą wydobyliśmy ten przewód tam z tej kupy. Pomalowali go ładnie, żeby trochę coś tam się go trzymało. Teraz bierzemy się za wymianę oleju, ale oczywiście filtr paliwa oleju jest jak przymocowany, mocno tak przykręcony, jak?
Przyjebany jest, kurwa.
I
Jak papa do dachu, kurwa.
jak ci się to odkręca?
Nie odkręca się, kurwa. Kurwa!
Nie przeklinaj, ludzie to oglądają, dzieci.
Żartowałem.
No musiał pikać. No, działamy tu. Kat jest. Jeszcze. O, kat jest na miejscu, czyli na skupie. Leci. To chyba nie było wymieniane nie wiem ile lat. Ty, a co jak to więcej niż piątka? No i leci, filtr wyciągnięty. Jak tam, panie Bytyń? Co z tą starą podkładką? Wyrzucić tu do beczki?
Nie,
Ja nie wiem, gdzie położę. Tam. A to jest ta stara. Dobra, może nowa będzie chujowa. O. Dobry. Olej zrobiony, paliwo zrobione. No to teraz można fajne rzeczy robić, typu spółka i tuket. Wywaliliśmy ten regulację, a była najwyżej, więc będzie teraz nisko. Trzeba wyrolować fender. Elegancko będzie teraz robione pod fitment. Że możesz opuszczać. Ej, czekaj. Sprężynę wyjebał. Kurwa mać. No dawaj. No, tu siedzi. Ale siedzisz ty. Tu nawet nie widzę. Tu siedzi. No, opuszczaj. Możesz spuszczać szybciej. O ty kurwa. To jeszcze dużo? O kurwa, Bytyń, ty.
To też jest...
Ile jeszcze?
Naprawdę?
No.
O ty kurwa mać! Dobij amor. No dawaj. Nie ociera, kurwa, nie ociera. Ale to siedzi teraz. O kurwa. A jak my z klockiem jedziemy do przodu.
No do przodu.
O ty, o kurwa. Bez sprężyny, bez regulacji fitmentu nie zrobisz. O kurwa, weź tu dobij.
Tu masz większy klocek, nie? Także...
No dawaj. Ale dziwka, ty jaki fitment. Państwa.
Wykonuję kompleksowe usługi obniżenia E40 86.
Ty. Mama, przepraszam, ale to jest styl.
What have you done? Ja nie jest to dla sławy, bo już jestem sławny. Ja nie jest to dla słabych, bo to nie te czasy. Nie masz dla mnie cashu, nie zawracaj mi gitary. Jadę se załatwiać sprawy, wpierdalam się w taksi. Witam na safari, nie wjebanej aplikacji, tylko w swojej bani. Pisze do mnie jakaś Bambi, chciała się ustawić.
No, cześć. Kilka dni minęło już, odkąd poniżyliśmy BMK trójkę. Ten film taki trochę, jak zawsze, zlepek z wszystkiego, urywki takie ten, trochę wypadłem z wprawy z nagrywania. Koty mi oszczały wszystkie felgi, zderzak, masakra. Jak widać, spasik poprawiony. Tutaj tak naprawdę nie włazi nawet palec. Jedyne co tu wchodzi to kartka papieru. Przód jak przód. Taki jest jaki jest. No, co by tu więcej gadać. Robiliśmy ten przewód paliwowy na moim świetnym wjeździe. Chyba go już rozwaliłem. W sensie na pewno, tylko nie wiem gdzie. No cóż. No, tuket filtr trzeba będzie zrobić, bo jest w oryginalnym miejscu, z racji, że to polift, to po prostu jest, no, że tak powiem, bok podłużnicy. Zdałem w końcu, w sensie nie zdałem jeszcze. Skończyłem kurs na prawko. W poniedziałek, teraz mamy czwartek, mam 18. Mógł zdawać w końcu.
I co? No rzeźba w gruzie idzie dalej. Jak wam się podobało, łapeczka w górę, tego typu takie ten. Wiadomo, o co chodzi. A już jutro lecimy na Tor Toruń, na dynamity. Zresztą też miałem tam jeździć. Taki był w ogóle zamysł tej całej akcji. Uniżenia i tak dalej. Ale po prostu nie wyrobię finansowo. I wolę sobie zrobić nowe amorki na tył, klocki, takie tam. Jeszcze trochę, wiecie, wizualki mi zostało. No tak to jest w porządku, nie? Nie wiem, co tu więcej gadać. Do zobaczenia w następnym filmie i upewniam was, że będzie szybciej niż 2 miesiące, bo w końcu się sezon zaczyna. Dzięki za oglądanie. Pozdro, wpadajcie na Smajla po jakieś naklejeczki fajne ten typu, takie ten. I to tyle. Do zobaczenia w następnym filmie z Torunia, a potem film z dalszej rzeźby w tym aucie. Siemano.